Czy Malezja to najtańszy kraj świata? Na pewno najtańszy w Azji, jaki miałem okazję odwiedzić. Można się tu miło zaskoczyć cenami niektórych produktów, a nie miło zaskoczyć w innych kategoriach. W jakich i czy warto się tu wybrać na urlop? Wyciągnij wnioski sam po obejrzeniu tego odcinka.
Wylądowałem właśnie w Kuala Lumpur. Lotnisko jest ogromne, szedłem przez nie jakieś 30 minut. To miasto jest na tyle nowoczesne, że oczywiście ma metro podłączone pod lotnisko, łączące z centrum miasta, które jest dużo szybsze niż taksówka czy Grab. No i prosta sprawa. Okej, jedziemy do centrum. Single trip, one adult, proceed, credit card. Kosztowało to 55 ringgitów. Chyba trochę mniej niż taksi. Pociąg jest super. Zobaczcie na jego tempo, jak on zasuwa. Ale najważniejsze, że jest, bo niestety w tych wielkich miastach, w tych wielkich aglomeracjach Azji Południowo-Wschodniej największym problemem komunikacyjnym są korki. Szczególnie jeżeli lotnisko jest położone jakieś 40 km od centrum miasta. Powiem wam, że to jest tak rozbudowane tutaj, że tych linii metra jest tyle, żeby się przesiąść czasami idziesz 20 minut, ale szacun za to, że tak jest. Ja czasami się zastanawiam, czy nasi polscy politycy i samorządowcy nie mogliby wziąć przykładu z kogoś, kto robi te rzeczy dobrze i w końcu zaczęli coś robić w tej kwestii. Dobrze, że chociaż mamy tramwaje w Polsce. Niesamowite miasto, już mi się podoba. Ten niesamowity rozmach, jakie mają te budynki. Wieża telekomunikacyjna taka stara, która kiedyś była najwyższym budynkiem w Malezji. Tam, gdzie zarezerwowałem mieszkanie, naprawdę było tego warte.
Niskie ceny w Malezji są ciekawym ewenementem w skali regionu. Kraj ten bowiem ma wspólną historię z Singapurem, który jest de facto jednym z najdroższych krajów świata. Singapur kiedyś był częścią Malezji, ale relacje szybko się pogorszyły z powodu różnic politycznych, etnicznych i ekonomicznych. Obecnie kraje te dzieli wręcz przepaść ekonomiczna, a różnice w cenach tych samych dóbr sięgają kilkuset procent. Dla mieszkańców Malezji ceny w Singapurze są często niewyobrażalnie wysokie, natomiast dla Singapurczyków Malezja to raj zakupowy.
To, co jest niesamowite, jeżeli chodzi o to miasto, to ceny, jakie tutaj można uzyskać za zakwaterowanie. Ja zapłaciłem za wynajem 77 zł za dobę, plus jakaś tam opłata Airbnb za sprzątanie. Wyszło tam około gdzieś stówki. I mam apartament na 31 piętrze z takim widokiem. A jaki standard jesteś w stanie otrzymać za 77 zł za dobę? Takie duże studio z pełnym wyposażeniem. Zobaczcie, jest kuchnia, jest wielka łazienka z pralką i suszarką, sofa, podwójne łóżko, gabinet do pracy i zobaczcie, jaki tu jest widok. Budynek ma też business lounge, czyli taką strefę coworkingu. Tu jest też, kurczę, jakiś sports lounge, czyli można wynająć sobie bilard. Jest kuchnia, lodówka, mamy też siłkę. Siłka do aerobów, a dwa piętra wyżej jest siłka z ciężarami. No i tak jakby clue programu, to co jest największym plusem mieszkania w takim apartamentowcu zamiast w jakimś hotelu, kurde, trzypiętrowym, to jest właśnie to. Dużo bardziej niesamowite wrażenie ten basen robi, jak jest ciemno, więc wrócimy tutaj na koniec dnia. No i na jednym z pięter mamy też kafejkę, która jest czynna od samego rana, podają śniadania, kawę aż do godziny 15. O 15 przenosi się wszystko tam na dach. Tak naprawdę w teorii, jeżeli ktoś pracuje zdalnie i nie ma ochoty się ruszać na miasto, to ma wszystko w jednym budynku. I to za grosze. Takich apartamentowców w Polsce jest pewnie ze 3-4 i raczej doba z Airbnb czy z Bookingu kosztuje w nich 600 zł albo 1000.
A nie 100.
Przykładowe ceny niektórych dóbr czy usług w Malezji potrafią przyprawić o pozytywny zawrót głowy. Na przykład wizyta u lekarza w publicznej klinice w Kuala Lumpur może Cię kosztować od 10 zł w górę, barber 13 zł, masaż 40, woda w sklepie złotówkę, taksi siódemkę, a street food 5 zł.
Podobno nie wolno wyjechać z Kuala Lumpur, nie odwiedziwszy uprzednio właśnie tego miejsca, do którego dojechałem. Jechałem tu jakieś 25 minut, 14 km za 11 zł. Dzięki Grabowi. To jest taki azjatycki Uber. Funkcjonuje we wszystkich krajach tutaj dookoła. Bardzo dobrze działa ta apka. Wygląda to naprawdę imponująco, tego się w ogóle to nie spodziewałem. Miejsce to nazywa się Batu Caves i jest takim lokalnym kultem hinduizmu. Największe wrażenie robi, uwaga, to. Ten pan jest wielkości połowy Pałacu Kultury. I to jest jeden z ważniejszych bogów hinduizmu. Jest naprawdę masywny. Robi wrażenie. Tego się nie spodziewałem. Ja myślałem, że tu kurczę biegają jakieś koty pod nogami, a tu małpki biegają. No i niestety to, czego nie lubię bardzo, czyli schody. 275 schodów, ale zrobię to dla was. Kobiety muszą obowiązkowo zakupić takie chusty do przewiązania wszystkiego, co jest poniżej kolan. A ja jestem w krótkich spodenkach i mi uchodzi to na sucho. Ciekawy jest ten świat skonstruowany. I mamy kolejną koleżankę. Cześć. <laughs> O, tu jest większy. Inny gatunek. Powiem wam, że strasznie dziwne są te schody. Zaprojektowane chyba, kurde, dla małych Azjatów. Nie mieści mi się na schodku. Muszę stawiać tylko palce. <laughs> Więc jeszcze trudniej będzie się schodziło stąd. Piętami tylko. To jest ciekawe, że takim miejscem kultu jest świątynia hinduizmu. Zważywszy na fakt, że 63% populacji Malezji to są muzułmanie. Dobra, dotarłem. Szybki obrót. Jesteśmy już ponad głową tego hinduskiego boga. Tu mamy jakąś mikroświątynię. Co chwilę mamy tutaj takie bożki. I oczywiście, jak to w kraju muzułmańskim, na górze jest zawsze taki mini bar, ale piwa czy alkoholu nie ma. W całej Ameryce Południowej zawsze w takich miejscach większość półek była zastawiona czym? Cerveza, czyli piwo. W Tajlandii także. Wszędzie jest piwo Chang, ich dobro narodowe, eksportowe, a tutaj oczywiście nie. Chociaż pomimo tego, że 63% Malezji to muzułmanie, to w samym Kuala Lumpur, samej stolicy, która jest dosyć kosmopolityczna, muzułmanów jest trochę mniej. Z tego, co podpowiedział mi wujek Google, to jakieś 45%. A jeżeli już miałbym się ustosunkowywać jakoś do jakiejś religii, chociaż nie lubię, to uważam buddyzm za moją ulubioną religię, bo w tych krajach, gdzie dominuje buddyzm, są najmilsi ludzie. Oni po prostu są tacy mili, tacy kochani, wszędzie się kłaniają. Właśnie takim krajem jest Tajlandia. Tutaj dochodzę do miejsca, do którego muszę wejść, muszę zdjąć buty. Czy skarpetki też? No shoes. To mogę iść w skarpetkach.
Bardzo dobrze, że trafiłem akurat na jakieś rytuały. Wydaje mi się, że to jest jakaś hinduska wersja chrztu. I generalnie jest tak, jak mówiłem. Muszę buty stawiać troszeczkę tak po ukosie jak kaczka schodzić, bo mam za długie stopy. <laughs> Mam rozmiar tylko 43, no bez przesady. Więc kto tu by z jakimś rozmiarem 47, jak oni by stąd schodzili, chyba kurde na czworaka tyłem. Oczywiście musicie mieć też świadomość, że Malezja i Kuala Lumpur to jest klimat równikowy, tropikalny. W tym momencie jest pora wilgotna, gorąca, ale jeszcze nie deszczowa, więc zaczyna się robić powoli coraz goręcej. Jest jakieś odczuwalne 39 w tym momencie, no więc tak zdecydowanie poza moją strefą komfortu. Kupiłem jakąś azjatycką podróbkę Red Bulla na spróbowanie. Zazwyczaj czegoś takiego nie piję, bo to jest syf, ale spałem 2 godziny, a kawy to nigdzie nie ma. Nazywa się nawet Red Bull. Spróbujmy. Ach. Ale słodkie jak cholera. No dobrze, zanim wam pokażę tą kosmopolityczną, wypasioną część Kuala Lumpur, chciałem się przejść po takiej zwykłej dzielnicy, gdzie mieszkają zwykli ludzie, takiej biedniejszej. Wygooglowałem, że to niby jest to, gdzie jestem teraz. Azjatycka vlogerka, nie wiem z jakiego kraju, nawet określiła to miejsce slumsem. Ona chyba nigdy w życiu kurde slumsów nie widziała. Zwykła dzielnica, taka spokojniejsza. W oddali macie te słynne budynki wszystkie. Jeśli ktoś z was chce zobaczyć prawdziwe slumsy, to zapraszam do mojego odcinka z Kenii pod tytułem Kibera, największe slumsy w Afryce. Na pewno z tego, co widzimy, tutaj jest zdecydowana większość muzułmanów. Co oni tutaj coś rozdają? What is that? What is that? Yeah?
Bubur lambuk, bubur lambuk, rice.
Bubur lambuk. Ah, rice. Yeah, you eat for people, yeah? Okay, thank you. Chyba rozdają tym, co idą do świątyni, albo może po prostu rozdają. A, bo jest, zobaczcie, jaka to jest kolejka tutaj. Bo jest generalnie Ramadan, czyli do zachodu słońca oni nie jedzą. Więc oni idą prawdopodobnie teraz wszyscy do tego meczetu i zaczną jeść, jak będzie zachód słońca. Taka jest moja teoria. No tutaj niechcący zupełnie trafiłem na jakiś ciekawy festyn. Ciekawe, czy w ich języku bazar oznacza to, co w naszym. Czyli jesteśmy, chodzą ludzie z tymi zupami. Jak to się rozciąga, jakie to jest długie. Można tutaj zjeść, kurde, w zasadzie wszystko. Słodycze. Mamy taki street food bardziej azjatycki. Są i sajgonki. Są takie, kurde, składane miękkie zapiekanki. I takie dziwne jakieś składane empanady i naleśniki. Ale się zrobiłem głodny. Kiedyś mi mama takie robiła. Tu wygląda bardzo ładnie. Mamy rybki. Jednym słowem jest tutaj wszystko, co można sobie wyobrazić i wymarzyć. Oczywiście oprócz pierogów, schabowego Żurka, to czego mi najbardziej brakuje, jak podróżuję. Bo jeszcze jakiś rosół w różnych wersjach światowych, jakichś azjatyckich da radę znaleźć gdzieś na świecie. Jak na przykład, nie wiem, zupa pho w Wietnamie. To co jest ciekawe, zobaczcie, że wszyscy tylko kupują, stoją w kolejkach, kupują, niosą, ale nikt nie je oczywiście. Potwierdza to moją tezę, że kupują i zaczną jeść, jak zapadnie zmrok. Nie za bardzo się przygotowałem w tej materii. Nie wiem, jak jest w przypadku, gdy ja bym jadł przy nich. Czy wypada tak robić, czy nie wypada tak robić? Czy to będzie wielkie faux pas? Jak myślicie? Ale swoją drogą, jakbym chodził cały dzień głodny, to wolałbym jednak siedzieć w domu i pić wodę i czekać do tego zmroku, jak będę mógł zjeść, a nie chodzić w takie miejsce, gdzie są takie zapachy, zobaczcie, takie przyprawy, wszystkie zapachy się mieszają. Kupował jeszcze to jedzenie i nosił 2 godziny czy 3 godziny, zanim zapadnie zmrok. A tutaj zmrok zapada po 19:30, czyli mniej więcej tak jakąś godzinę później niż w Tajlandii. Ten dzień jest troszeczkę dłuższy, więc oni mają jeszcze gorzej. Ja bym chyba ocipiał. Zboczmy troszeczkę jakąś boczną uliczkę i zobaczmy, ile tych slumsów w slumsach. <laughs> Czy w najbiedniejszym rejonie jest tak czysto na uliczkach? Zobaczcie. Tam pierwsze śmieci gdzieś daleko widzę. A ta uliczka jest taka spokojna i czysta. Po tym spacerze widzę w końcu pierwsze budynki, które wyglądają biednie. Dotarłem do pierwszego obskurnego budynku, jaki widzę w tym mieście, w tej dzielnicy. Widać, że to jest taka okolica bardziej shady, szara. Tu można by powiedzieć, że jeżeli by cała dzielnica wyglądała tak jak to, to można by to już jakoś podciągnąć pod, powiedzmy, biedną, niebezpieczną dzielnicę. Ale to jest, kurczę, kawałek jednej ulicy tylko. Popatrzcie na ten kontrast. Apartamentowiec i z boku mamy to. Nie jest to niebezpieczne miasto, jest to bardzo bezpieczne miasto, jest to bardzo spokojne miasto. Nie ma tutaj slumsów. Być może gdzieś są jakieś bardziej szemrane uliczki. Może ich jest więcej gdzieś w tym mieście, ale jeżeli są, to jest ich bardzo mało. Więc pokażmy wam tą błyszczącą stronę Kuala Lumpur. To, z czego to miasto jest tak naprawdę słynne. Lecimy. To jest obecnie drugi najwyższy budynek w Kuala Lumpur. Ta wieża podobno jest szóstą największą wieżą na świecie. Sięga 461 metrów bodajże. Najpiękniejsze widoki z tego miejsca są o zachodzie słońca, ale dzisiaj mamy zachmurzone niebo, z czego akurat się trochę cieszę, bo jest troszeczkę mniej gorąco. Jest tylko 39 stopni odczuwalne. Tutaj na górze troszeczkę wieje, więc jest dużo lepiej. Za 10 ringgitów, czyli za 9 zł, możecie sobie zrobić takie zdjęcie na Instagram. Ja podziękuję. Szukałem na mapach Google miejsca, w którym ludzie faktycznie jedzą, a nie tylko noszą jedzenie i się na siebie patrzą. No, knajpy, kurde, z szyldami Marek alkoholowych, ludzie siedzący przy stolikach. Taki już klimat, kurczę, bardziej tajski niż muzułmańsko-malezyjski. Przystało na muzułmański kraj, jest happy hour. Dwa piwa do siódmej kosztują 45 zł, po siódmej kosztują 60 ringgitów, czyli jakieś 55 zł, a od dziewiątej kosztują 70, czyli już 63 zł. Dwa piwa. No, tak właśnie bywa w takich krajach, gdzie się mało pije alkoholu. No dobra, pękła carbonara, jedno piwo i szczerze powiem, że dosyć osobliwy kraj, w którym nocleg w mega apartamencie kosztuje tyle, co dwa piwa na mieście. Przy okazji się wszyscy pasjonują meczem w krykieta. Ja kompletnie nie rozumiem tego sportu. Grają Indie z Nową Zelandią i Indie prowadzą 149 do 4. Nie trzeba być chyba geniuszem, żeby uznać to za małą deklasację. Jak na życie nocne, fajne miejsce. Ale ta ulica była bardzo krótko. Niesamowite wrażenie to robi po zmroku. Oświetla całą okolicę. Nie mogliby tak w Warszawie, kurde, odpicować troszeczkę tego Pałacu Kultury i go lepiej oświetlić? Jest tu wręcz niesamowita atmosfera. Zobaczcie, jaki klimacik jest. Pełno ludzi. Ludzie sobie przychodzą oglądać pokaz fontan. Dane z 2016 Malezja miała 3 z 10 największych centrów handlowych na świecie. To jest takie typowe dla Azji, bo oni mają strasznie gorąco i oni się po prostu lubią spotykać i chować w tych centrach handlowych. Ja osobiście wolałbym naturę, ale taka kultura. To jest dokładnie rooftop bar i rooftop pool, ten, który widzieliście rano. I tutaj dodatkowo macie też bar. No nie wiem jak wam, ale mi się wydaje, że to jest idealne miejsce na zakończenie każdego ciężkiego dnia, a tym bardziej tego dzisiejszego i każdego intensywnego wieczoru. Więc do zobaczenia w następnym kraju.